Tu jest jeszcze jedna rzecz. Jako menadżerowie, być może przełożeni, liderzy zespołów, ten wykres pokazuje to oczywiście w układzie takim, jak to w krajach wygląda. Natomiast wniosek z tego wykresu jest taki, że im bardziej zaangażowany menadżer przełożony, tym bardziej zaangażowane są osoby, które z nim pracują. Bardzo proste przełożenie. W różnych krajach różnie to się rozkłada, natomiast zasada jest zawsze taka sama. I najważniejsza rzecz. Jaki jest skutek angażowania ludzi? Skutkiem angażowania ludzi, poza wszystkimi tymi zielonymi elementami, jest to, co tam w samym rogu wam pokazuję, czyli wzrost zyskowności firmy, przychodowości firmy. 23%. Akurat w tym badaniu oczywiście. Natomiast to jest coś, do czego właśnie powinniśmy dążyć, bo zaangażowanie pracowników powoduje, że będziecie po prostu więcej zarabiać jako firma.